Witam ponownie. Jesteśmy na resterii w Nowym Meksyku za Albuquerque. No i tutaj taka preria, trochę górki, takie krzaczki, kaktusy, tu kaktus rośnie. A wcześniej też robiłem zdjęcie, tu kaktus, tu jakiś kaktus. No i takie o, widzicie, takie tu domki, tam nasz truck stoi. Resteria taka trochę, powiem wam szczerze, zasypiała, do łazienki poszedłem, papieru nie było, tu się można wściec. Rąk nie ma jak umyć, bo też. No ale przynajmniej widoki są ładne. Mówię, przejdę się trochę, bo mnie plecy, wszystko mnie boli po wczorajszej jeździe i mówię, popatrzcie, stamtąd przyjechaliśmy. Tam autostrada. Tutaj tylko te widoki to popsują te druty, no i ta siatka dookoła, tak to by się trochę przeszedł człowiek tutaj gdzieś, a tak to słabo wygląda. Ciężarówka stoi, może Kasia się nie obudzi. Ja muszę się trochę przejść, bo mnie wszystko boli po prostu. Tak ja tu wchodzę, popatrzcie, ja w kapeczkach chodzę. Że jakiś wąż mnie tutaj nie chapnął. Mogą być jakieś grzechotniki, grzechulce. Coś takiego, no takie kolczuchy. Oczywiście butelek ktoś wywalił, bo jakby. Więc widzicie takie. Tutaj takie krajobrazy są w Nowym Meksyku. Tutaj, tam po drugiej stronie jest druga resteria. Tam na wprost, horyzont. Jest tam dalej jest Santa Rosa. Że to ktoś tutaj przez siatkę przechodził, bo jest drut jest uwalony. Sam bym przeszedł, ale chyba nie będę przechodził. Więc no tak, coś innego. Takie krzaczki, tam był kaktus, jeden znalazłem. Też dracena chyba jest, czy coś takiego. Kaktusów tutaj chyba szczerze nie widzę. Takie krzaczory. Kamienie, kamienie jakieś takie i nic praktycznie poza tym. No definitywnie ktoś tu przełaził. Sam bym przelazł. Tak jak wam mówię. O, wam pokażę, tu jest kaktus. Dokładnie. O, tam widzicie, przy tym żółtym rośnie kaktus. Jest, tutaj nie ma, chyba wszystko wycięli, wychlastali, żeby nikt czasem się nie pokolił. Takie safety.
No mi się tutaj nie podoba z tym, że tak ogrodzą to nie można się przejść, porobić fajnych zdjęć. No cóż, trudno się mówi. Przewracać. Kasia się obudzi jeszcze. Powie, co ja tyle czasu robię. O, widzicie, to takie draceny z takimi suchotnikami. To wcześniej to jest kwiat, to rośnie. To też sobie kiedyś do Polski sobie zabrałem. Chlapałem to. Więc trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego razu.